Przez moment naprawdę tak myślałem. O kurcze pieczone. Ale tu na farcie. Na farcie ten fragment. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj gramy sobie po raz kolejny w BeamNG.drive. Wracamy do mapy, na której testowaliśmy samochody. Tutaj na dole macie tor testowy, z którego korzystaliśmy na przejazdy i respienie samochodu, jeżeli dojechał do jakiegoś miejsca. A dzisiaj zaczynamy od samej góry i jak widzicie, te znaczniki są kurcze wszędzie i się zastanawiam, czy faktycznie to jest jakiś, nie wiem, dojazd. Tu nie ma dojazdu, więc myślę, że to jest... Ty, a co jeżeli to jest koniec? Chociaż nie, no to w drugą stronę byłoby odwrócone, nie? Jedziemy w tym kierunku. No chyba, że się robi podjazd pod górkę, a później jeszcze zjazd. Nie wiem, nie wiem. Powiedzmy, że zaczynamy w tym miejscu, bo mamy ten znacznik. Więc tutaj będziemy próbowali sobie zjechać, mamy tor przeszkód, mamy wielką skocznię narciarską, można powiedzieć. No i będziemy próbowali zrobić całą robotę tutaj. Także okej, jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie zostawić, jeżeli wam się podoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Oczywiście wpadnijcie na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem, a my lecimy. Proszę państwa, miałem 2 dni takiej lekkiej przerwy w nagrywaniu. Niestety... O kurczę, to chyba tak nie powinno wyglądać. To była przerwa niestety spowodowana tym, że trzeba było szybki remont, można powiedzieć, zrobić. Także wiecie, takie szybkie remonty są najgorsze, bo normalnie byście ich nie potrzebowali, ale coś się psuje i nagle okazuje się, że potrzebujecie szybki remont. U mnie to wyglądało tak, że od jakiegoś czasu woda, wiecie, słabo schodziła. Tak mega, mega słabo schodziła w brodziku, pod prysznicem. Później z tą wodą były takie problemy, że na przykład jak się robiło, wiecie, używało się wody w zlewie nawet, w łazience, czy kurcze pieczone, jak tu ciężko zajechać, czy w kuchni się myło naczynia, to wszystko spływało na brodzik, nie? A w którymś momencie po prostu woda przestała z brodzika schodzić. No więc to był już moment, w którym trzeba było zainterweniować i wiecie, i zgarnęlibyście zwykłego hydraulika, to by kurczę nic za bardzo z tym nie zrobił, bo okazało się, że trzeba było się przebijać trochę przez ścianę, kuć to wszystko i tam dostawać się do jakichś starych rur, które okazały się być w ogóle żeliwne i które rdzewiały już tam w tym bloku, więc tak, no, było sporo problemów, udało się to na szczęście w 2 dni zrobić. Plus oczywiście zatkać te dziury, położyć płytki itp. itd. Więc to na całe szczęście. Miejmy nadzieję, że teraz będzie działać przez jakiś czas, przynajmniej, przez dłuższy czas, ale kurczę, no to są 2 dni wyjęte z życia, nie? Szczególnie jeżeli ktoś pracuje w domu i musi nagrywać, to wtedy no nie bardzo ponagrywa. Więc to jest minus. Dobra.
No i wiadomo, oczywiście, strata 2 dni, pieniędzy, wszystkiego. Także to jest to PTSD teraz, kurczę, łazienkowe. Ej, ciężko jest mega tu się w ogóle wyrobić, żeby normalnie sobie zjechać, powiem wam. Może na tym cały problem polega, na tym zjeździe, że nie idzie się wyrobić samochodzikiem. Może jakieś mniejsze samochody jednak sobie lepiej tu poradzą. Ewentualnie jakiś złoty środek jest potrzebny, żeby tu zjechać. Może taki? O, ty! To, kurczę, nie chciałem na... Fuck! Nie chciałem na to. Ja pierdzielę. Czekajcie, to możemy sobie spowolnić trochę. I tak, tutaj przyspieszymy na 4. No ja już nic nie mogę zrobić. Ja mogę tylko i wyłącznie liczyć, że ten samochód... O kurczę, chciałem powiedzieć, że w dobrym tonie sobie zleci na sam dół i się nie rozpadnie przy okazji, ale... No niestety gra wyprzedziła moje myśli i rozpadła ten samochodzik, więc no kurczę, co ja mogę poradzić? No nic na to nie poradzę, nie? Samochód się rozpadł i nara. Ale tu się zjeżdża. Dobra, czas rzeczywisty, let's go. Chociaż patrzcie, w teorii ja dalej jadę, ty! Czekajcie, ja dalej jadę w teorii. Okej, koło się przekrzywiło trochę. Ale ja dalej jadę. Patrzcie na to, ty! Dojechałem, żeby nie było. Naszym celem jest dojazd w to miejsce. A! Ej! Dobre to jest! Czyli ta mapa ma automatyczny tryb. Czyli jak przejdziemy tamten etap, to powinniśmy zacząć ten etap jakby, tak? I co? I ten etap i przejazd drugi... Jo pierdziele, ty! I co, teraz powinniśmy być na tym etapie, czy jak? No to tu jest najlżejszy przejazd. Później co? Pod górę. A, że górą... Ja pierdzielę, ale tu są etapy porobione, nie? Czekajcie, ja próbuję znaleźć w ogóle koniec tego. Tu w teorii nie, no to wjechaliśmy tu, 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 tu. Tu wjeżdżamy i mamy... Zjazd? A, że tu, o, cyk. Ja pierdzielę, ty! I nas tu zrespiło w ogóle, dało nam tutaj checkpoint jakby, kurczę, pieczone. Ej, dobra, nie spodziewałem się. Ale to trochę oszukane, bo dojechał tylko sam spód samochodu, nie? A chcielibyśmy chyba jednak, żeby cały samochód tam dotarł. Wymienimy sobie ten pojazd może na jakąś inną wersję. Ewentualnie na inny pojazd po prostu. Dobra, Bruckell Bastion, let's go. Wersja policja nieoznakowana, niech będzie. Polecimy sobie tym jeszcze. W razie czego możemy sobie dryndnąć tutaj, czy nie? Nie mamy Ej, mamy światełka?
Mamy, są z przodu i są tutaj z tyłu takie światełka. Nawet dźwięk jest, no i super. W środku mamy coś policyjnego. Chyba nic. Okej, to jest do takiej lampki na zewnątrz, tak? Tak, ty. I to ma tę lampkę na zewnątrz nawet. I to ta lampka nawet świeci. No to jak długimi świecimy, to ta lampka działa. Dobra, let's go. Jadymy. Dobra, to próbujmy od razu tę metodę łatwiejszą, można powiedzieć. <laughs> Not like this. Pierwsza próba nieudana. Próba numer 2. Podejmijmy ją. Cyk i... Dobra, jest okej, jest okej. Kurczę, tylko na bok od razu nas wrzuca. Dobra, dobra, dobra. Damy radę. Przeskoczy... O, żeż ty. Że my wypadniemy stąd zaraz. O kurde, ale nas wygięło tej. Ała, ała, ała. Nie wyginać, proszę, ok. Ten samochód w ten sposób to może nawet i się doczołga do samego końca, ale co to będzie za dojazd? No dobra, nie doczołgał się zdecydowanie. Próbujmy, kurde, ale najlepiej byłoby, jakby nam się udało po prostu, wiecie, postawić samochód do pełnej, sprawnej jazdy tutaj. Tak o, leciutko i... No kurczę, tylko lecimy na te hałdy takie od razu. Ja pierdzielę. O kurczę, nie. To nie tak miało wyglądać, nie. Oj, zdecydowanie nie tak. No i znowu. Kij bombki strzelił, jak to się mówi. Niestety. O tak, tak, jeszcze mi brakuje upokorzenia. Jeszcze rozwalcie mi ten pojazd bardziej. Mhm. O to chodziło. <laughs> O to chodziło w 100%. Kolejna próba nieudana. Musimy to zrobić tak, widzowie. Aby zaczepić się i jednocześnie nie wywalić się od razu na tych pierwszych hopsach. A, to z lewej strony może podjedziemy. No, tylko... <laughs> Tylko trzeba to lepiej zrobić, a nie w ten sposób jak ja w tym momencie to zrobiłem. Trzeba to zrobić zdecydowanie lepiej nawet, bym powiedział. Boom. Okej. Okej, ty, czekajcie. Nie jest źle chyba. Ten samochód jeszcze może jechać. Ej, no patrzcie na to, w jakim on jest stanie, ale on jedzie.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dojedziemy nim! Dobra, i ten zawodnik już w dużo lepszym stanie dojechał do punktu, więc ja bym samochodzikowi zaliczył. Brukel Bastion moim zdaniem będzie pierwszym, który zaliczył ten egzamin. Oj, tak, tak. Dzień dobry, witamy. Zostawiamy pana Brukela w takim razie i lecimy polonezikiem. Fajnie byłoby go odpalić jeszcze. FPS Trapez, let's go. Wersja import holenderski. Tak to było nazwane. O kurczę, to musi podjechać jeszcze. Dobra, kurczę, pieczone. A taki ładny był. Holenderski. No jedź. O kurczę, no. Dobra, tego się nie spodziewałem. Że on się aż tak rozwali i se tu spadnie gdzieś. Czekajcie, gdzie my w ogóle jesteśmy? Na terenie innego testu całkowicie, jak widać. Co tu jest? Uhu! Ej, tu się coś dzieje ciekawego. Że to jest jakieś uhu. Dobra, no rozbiło nas kompletnie. Niestety. Niepocieszająca informacja. Dobra, spróbujmy środeczkiem. Tak, cyk. Cyk, pyk. O, to mi chodziło, ale nie na tę kulę. Ja pierdzielę, nie na jakąś gówno kulę, no. Oj, o. Kurczę, prawie, prawie, prawie. Cyk. Dobra, jedź, jedź, jedź. Nie. Rozwaliliśmy się trochę. No rozwaleni fest jesteśmy. Dobra, dajesz, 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 patrzcie na to. Polonezik da radę. Ja wam mówię, Polonez da radę w tym momencie. Uda mu się. No dajesz, Poloneziku, no proszę cię. Let's go, let's go. Okej, let's go. Dawaj, Polonez. O kurczę, no nie. No nie mówcie, sama końcówka już. Proszę, proszę, no leć, Polonezie, Polonezie, nie. Poloneziku. Jesteś już tak blisko do dojechania do końca. Nie. Tyle zabrakło, żeby dojechać Polonezikiem. Ja pierdzielę. Dobra, lewa strona, próbujemy. Lewą stroną próbujmy to zrobić. Cyk i... Oj, za bardzo. Ajajajajaj, i znowu not like this, not like this, nie wyszło to. Nie wyszło to tak, jak powinno, widzowie. Pyk. O! O! Okej, cyk.
Mhm. No, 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 Polonezik, dajesz, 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 dajesz. Rozpędzisz się. Rozpędza się, on ma moc. On daje radę. W takiej wersji dojechał, proszę państwa. Dał radę Polonezik, żeby nie było. Polonezik to przejechał, proszę państwa. To już nie jest słaby pojazd. Tu już nie ma słabych pojazdów, proszę państwa. Nie ma słabych pojazdów. Każdy pojazd da radę dojechać. Dobra, co bierzemy? To jest mój wybór. Powiedziałbym, że wasz, ale to nieprawda. Home build, co? Zbudowany? La Baguette Idiot. I'm ugly. To wygląda w sumie jak jakiś, no, samochodzik francuski. W sumie to jest Ola Boga, przepraszam, przepraszam. Człowiek dzisiaj pierwszy raz coś tam pospał. Od tych remontów, odchodzenia na jazdy. W następnym tygodniu znowu jazdy. Jeszcze dwa razy na 7 rano. Normalnie mnie kij trafi chyba, ale no cóż. Dobra, offroad wersja. Ciul mnie trafi, ale no jeszcze 6 godzin jazd i egzamin, także wytrzymajmy. Dobra, ręczny zwalniamy i lecimy. Citroën Petirion. Dobra, cyk i... O, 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 no kurczę, dlaczego one się tak przerzucają mnie fajnie? Why you do that for me? Kurczę, jeszcze na te wszystkie betonowe ścianki muszę najechać, nie? Jak dziad kalwaryjski. No, no i co zrobisz? Mhm. Nie mówcie, że no i zatrzymała mnie ta ścianka. Tego się nie spodziewałem, dobra. Leciutko, leciutko. Leciutko. I teraz przeważyć. Przeważ trochę tym przodem. O, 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 o. <laughs> Ale że co, proszę państwa, w tym momencie się wydarzyło? Ale że o co chodzi, ty? Co to ma znaczyć, ja się pytam. Aż sobie zrobię screenka bez kitu. Co to ma znaczyć? To, co się w tym momencie wydarzyło? Co się wydarzyło? Co się, kurczę, stało w ogóle w tym momencie?
Legniot. Dobra, porobiłem screenki. Co tu się wydarzyło? Nie mam pojęcia. Na czym myśmy się zaczepili? Nie wiem. Nie wiem, ale się domyślam, jak to mówią. Dobra, jedziemy jeszcze raz. One more time. Let's go. A może tak właśnie tym to wyskoczyć bardziej. No ale ten przód! Ten przód! Co on robi, no? Dobra. Cyk. I normalny wyjazd, normalny wyjazd, normalny wyjazd, proszę. Okej, prawie. No nie do końca to był normalny wyjazd. Normalna, normalna. No zdecydowanie do normalnych wyjazdów to nie należało. Ale istnieje szansa, że i tak tym dojedziemy. Ile nam zostało do O nie. O nie, to jest kolejny pojazd typu zatrzymam ci się przed samą metą, przed samym miejscem wyjazdu ci się Oj, tak, już to przerobiliśmy raz. Dobra, próbujmy tak, na lewo uderzyć i na środek. Dobra. To nic nie dało. Jak coś, nic mi to nie dało w tym momencie. Ale chyba też źle z tego skorzystałem, można powiedzieć. Dobra. Oj, myślałem, że już będę mógł jeździć. Przez moment naprawdę tak myślałem. O kurcze, pieczone. Ale tu na farcie. Na farcie ten fragment. I patrzcie na to, ja się utrzymam i dojadę do mety teraz. Teraz jadę giga szybko w porównaniu do wcześniejszego rajdu. Bez jednego koła, cały rozwalony, ale dojechaliśmy. To jest coś, to już jest jakieś osiągnięcie, proszę państwa. Usuń obecny pojazd, idziemy do pojazdu numer 2 i ten pojazd jeszcze w coś przerabiamy. Pytanie brzmi, w co? Brukel Legrand. Legrand. Dobra, wersja... Może Sport SE? Albo nie, Fire Chief. Fire Chief niech będzie. Firewood Fire Department. City of Firewood. Dobra, i cyk. Oj. Oj, tendencja ta sama. Żeby przód po prostu spadał, a reszta leciała jak chce. O, wylot nawet ładny, bym powiedział, ale tutaj w powietrzu dużo straci, dokładnie, po uderzeniu z tego powietrza, faktycznie jest problem.
No i spada, leci. On jest w stanie jeździć niekoniecznie. Czy jest w stanie wyjechać w lewo niekoniecznie i czy się zatrzyma? Oczywiście, że tak. Także tu nie bardzo dobrze poszło. Dobra, druga strona. Druga strona odpowiada dzisiaj na mecz. To będą tak odpowiadać może. Druga strona może będzie odpowiadać, a może nie. Zobaczymy na meczu. Dobra. Okej, i w prawo miało być. W lewo. Ja pierdzielę. Dawaj, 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 dawaj. Dasz radę, dasz radę. Każdy dawał radę dzisiaj. To ty też dasz radę. No nie ma opcji, że nie. On w lewo nie skręca chyba za bardzo, ale teraz go na tyle wykręciło, że damy radę nim dojechać. No i widzowie, co ja wam mogę powiedzieć? No, każdy praktycznie samochód po kilku przynajmniej próbach dał radę dojechać. Oczywiście im mniej prób trzeba było, żeby tam dojechać, tym samochód lepszy, tego nie trzeba wspominać. A tu mamy w sumie przygotowaną kolejną Ej, ty. On jeździ, jakby tu była grawitacja zmniejszona. No, patrzcie na to, takie... Albo... Nie no, czas rzeczywisty jest. Ty, ale faktycznie jakby grawitacja tu była inna teraz niż tam na górze. O kurczę, ty, co jest? Patrzcie, ja to robię. No widzicie, w ogóle nie zjeżdżam. Robię to takim samochodem na 100% jakby grawitacja była inna. No to już bym się dawno rozwalił. Co jest z tą mapą? Dobra ludzie, ja myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siema.